Spytaj się swojego kota, co masz znaleźć podczas biegu. No dobra.
Cześć, Laurusiu, co mam wybrać? A miała do wyboru mychę i smaczki. No dobra.
Więc biegnę szukać betonowej płytki i na samym końcu, jeśli uda mi się ją znaleźć, no to zobaczymy reakcję Laury, bo widziałem filmiki, że koty podobno lubią beton. Ale zanim to, to na mojej drodze znalazłem takie miejsce, które było pełne syfu. Niestety nie miałem przy sobie żadnego worka ani rękawiczek, żeby to posprzątać. Więc jeśli ktoś z was posprząta, to nagra z tego filmik i mnie oznaczy, to wyślę wam jakiś fajny prezent.
A jak nikt tego nie posprząta, to sam to posprzątam.
Ej, siema, TikToka nagrywasz?
Ta, ta.
Nice, co szukasz?
Płytki z betonu dla kota. Ale szacun dla was, że w kaskach jeździcie na tych hulajnogach. Dobra, trzymajcie się, siema.
I kolejnym punktem na mojej drodze okazał się być taki salon, pod którym akurat było zaparkowane Ferrari G T C cztery Lusso. I wszedłem teraz do środka, żeby zobaczyć, co tutaj mają. No i oprócz kilku samochodów zobaczyłem z tyłu, że są takie płytki, które mają dobry kolor, ale one były chyba z marmuru, a nie z betonu, więc muszę biec dalej. I po około czterech kilometrach tego biegu znalazłem taki baner, na którym było napisane tydzień płytek, więc ewidentnie dzisiaj jest coś na rzeczy. Więc rzeczywiście nie głupim pomysłem będzie pobiec do jakiegoś sklepu budowlanego.
Młody Jerzyk.
I tutaj w okolicy wiem, że jest centrum Ursynów, więc udałem się właśnie w tamtą stronę. I od razu wszedłem do pierwszego sklepu budowlanego, jaki zobaczyłem.
No i sztos. Tylko do tego potrzebuję już dwóch rąk i przetransportować to do domu, także...
No i jak widzicie, Laura bardzo szybko to zaakceptowała, więc koty rzeczywiście lubią beton.